Dzień dobry Państwu,
Witają prowokatorzy i Bartek.
czyli Tomek.
Nie pomyliliśmy się tym razem.
Tym razem wyszło. A to, bo to jest ten kolejny odcinek, co nam tam zarzucali, że powyżej 7 chyba nie dojdziemy, a my już chyba jesteśmy dalej, już profesjonalnie to robimy.
Dochodzimy do wprawy, pełnoprawecka. Tak, bo to już jest odcinek, który nagrywamy na przyszły rok. <laughs> Tak nam dobrze idzie. W każdym razie witamy.
Witamy. Bo nie jest to online. Znaczy, no nie może być online.
Nie jest na żywo. Chociaż może kiedyś.
Nie jest na żywo. Może.
W sumie. Czemu nie? Może kiedyś.
Ale w Katowicach jest problem z łączami do internetu. Pamiętasz, tam na parkingu jest.
To weźmiemy wiaderku i nagramy ze strefy kultury.
Tak. A tak jak będziemy mieli internet, to puścimy to online.
Tak.
Dobra. Bierzemy na tapetę najświeższą gazetkę. Znaczy już nie najświeższą, ale gazetkę.
Ale w sumie to jest nasze Katowice, najnowszy numer.
Tak.
Niestety tutaj decydenci, tak, niestety decydenci chyba widzieli nasze poprzednie odcinki, ponieważ tym razem ciężko było coś ciekawego znaleźć w tej gazecie, ale daliśmy radę.
Bezstronne jak wiadomości na TVP1. Znaczy ciekawe jest, ale jest to bardziej obiektywne niż propaganda taka miejska.
No, nie ma z czego beki robić.
Ale nie, są elementy, o których warto porozmawiać. I tak na przykład pojawił się materiał na temat tego, że Katowice są miastem przyjaznym dla biznesu.
Tak, i dostaliśmy tutaj wyróżnienie, pierwsze miejsce, to nawet nie wyróżnienie, tylko to chyba nagroda główna, miesięcznika Forbes. To już kolejna nagroda, którą otrzymujemy od Forbesa.
Od Forbesa.
A pytali chyba, ile to kosztowało, nie?
Przypadek. Przypadek. Pewnie tak.
Trzeba sprawdzić, bo wydaje mi się, że pytali o tę nagrodę i gdzieś to tam coś zawsze kosztuje. Bo to wiesz, tak jak chcesz być na przykład, to nie ma problemu, nie? Musisz wycalować tam jakąś kasę i twoja firma może być
Ale to może jest tylko, to są koszty manipulacyjne wysłania dyplomu laurki za pierwsze miejsce.
40 tysięcy na przykład.
40 tysięcy.
Tak.
No, nikt nie mówi, że będzie tanio.
Dobrze. To tutaj nagroda jest. Miasto lubi nagrody, lubi się pochwalić, bo to zawsze dobrze na fejsie wygląda i tak dalej. Potem można wpisać do jakiejś miejskiej CV-ki, więc jest.
Marcin musi mieć długi parapet, że tam te wszystkie, wiesz, dyplomy ustawia.
Ale mu okno zamurowali przecież.
Nie wiem, tak?
No bo on miał, wiesz, jak tam był jeszcze ten bieda parking koło Urzędu Miasta, zanim hotel wybudowali, to on tam miał okno z biura na tą stronę i mu to okno zamurowali tam.
Bo jest hotel teraz.
Bo jest hotel.
Bo Katowice są miastem przyjaznym dla biznesu i pozwolili otworzyć hotel, nawet kosztem, tak, nawet kosztem okna dla prezydenta.
I prezydent własne okno oddał. Ludzki pan. No dobrze, nagroda jest. Gdzie ją trzyma prezydent, to w sumie nie nasza sprawa, bo i tak zapłaciliśmy zapewne za jakieś miejsce, żeby się nagroda nie zmarnowała. Natomiast no, myślę, że Tomek, warto o tym wspieraniu biznesu pogadać tak na poważnie.
Tak, no puścimy zaraz filmik, zobaczycie Państwo, jak wyglądają lokale.
Tak, zrobiliśmy spacer po centrum, po ulicach w centrum, taki krótki, zmontowany. No, widać tak naprawdę, że ten biznes w Katowicach kwitnie w negatywnym znaczeniu tego słowa.
Tak.
To o tym, że najdroższa ulica, jedna z najdroższych ulic w kraju, czyli 3 Maja, to jest ulica, na której na dzień dzisiejszy mamy generalnie second handy, sklepy z tanią odzieżą, z tanimi butami. Już kiedyś się zastanawiałem, jak to jest, słuchaj, możliwe, że tam zawsze jesteśmy gdzieś tam w tej czołówce tych najdroższych ulic, to jak to jest możliwe, że na tej ulicy te sklepy się utrzymują? Ile ty musisz takich używanych ciuchów sprzedać, żeby zarobić na czynsz w takim lokalu, nie? Na takiej najdroższej ulicy w Polsce.
No, tamte lokale są takie dosyć spore, więc wybór, trzeba przyznać, jest.
No tak. No ale wiesz, ale ile tego musisz sprzedać? To nie jest tak przecież, że wystarczy sprzedać, nie wiem, jedną parę butów, kilo spodni i masz jakby ogarnięty temat. Tylko to trzeba iść tam konkretnie. No ale generalnie lokali pustych jest sporo, widać było na załączonym filmiku. No i tak jak to się ma generalnie do wspierania tego biznesu?
No właśnie, no bo Katowice teoretycznie mogłyby, tutaj chyba taka podpowiedź dla miasta, obniżyć na przykład czynsz za, nie, podatek, przepraszam, podatek od nieruchomości dla tych, którzy te lokale będą mieli pełne, tak? Bo zazwyczaj kamienice są w rękach prywatnych.
Tak, no właśnie. Albo obniżyć, albo podnieść, jeżeli stoi puste. Nie? Czyli w drugą stronę karzesz za to, że w tym momencie, wiesz, właścicielowi lokalu będzie się opłacało zejść z ceny, żeby zapłacić niższy podatek, nie? Była jakaś tam akcja przy okazji tam COVID-a i pandemii, rzeczywiście obniżali jakieś tam opłaty za ogródki, coś tam było tanie, ale to się wszystko pokończyło. No i efekt jest teraz taki, drodzy Państwo, że lokale się zwijają w Katowicach.
Przykład mamy na ulicy Mariackiej.
Tak, no w sumie kultowe Kato się zamyka.
Kato.
A nie dalej jak dzisiaj, bo to nie wiesz pewnie, a ci jeszcze nie mówiłem, ogłosili, że likwiduje się też inny kultowy lokal w Katowicach, drzwi zwane koniem.
Nie. O, to nie wiedziałem.
Ale to akurat prywatny właściciel lokalu jest, coś tam się nie dogadali co do opłat i się wynoszą, tak? Koniec, kropka, nie ma tego. O, i kolejny się likwiduje. I to w sumie po części ma związek z miastem. Bez cukru, koło superjednostki, tam koło Cepeli. I też już ogłosili, że już kończą, bo też jest problem, akurat tam oni się nie mogli dogadać z syndykiem po Cepeli.
A dlaczego ma to związek z miastem? Bo był pomysł i była propozycja, żeby miasto ten lokal, ten budynek cały od syndyka odkupiło te udziały, bo część udziałów ma miasto, a część miała Cepelia.
Mhm.
I chodziło o to, żeby miasto miało całość, tak? I wtedy pewnie by się to dało gdzieś tam ogarnąć, no ale się nie udało.
Znaczy wiadomo, częściowo jest to spowodowane wzrostami opłat za energię, za gaz, za inne rzeczy, niewątpliwie,
Tak, no ale w tym momencie pytanie, czy dla takiego miasta lepszym jest to, żeby na danym lokalu nie zarobić albo zarobić mało, ale żeby przetrwał, żeby był i stanowił jakąś wartość dla tego miasta, no bo powiedzmy działająca knajpa w danym lokalu może miastu bezpośrednio tego dochodu do kasy nie przysporzy, tak, w stylu, nie wiem, tam 5 tysięcy co miesiąc na przykład, ale pośrednio zapłaci podatki, przyciągnie ludzi z zewnątrz, którzy może jeszcze pójdą do sklepu, coś kupią przy okazji i w jaki sposób tutaj napędzą.
ale żeby przetrwał, ktoś przyjedzie z zewnątrz, przyjadą turyści, czy choćby ktoś z innego miasta, będzie musiał zapłacić za bilet.
No to właśnie. Otóż to. Mhm.
Znowu będzie nagroda za wzrost transportu publicznego w mieście.
No wiesz, Kato znika, bo i koszty zjadły między innymi, tak?
Tak.
I to jakby był chyba ten element taki, który tutaj przeważył tą szalę i decyzja zapadła. No szkoda, bo to był pierwszy z dwóch lokali, które na Mariackiej się otwarły, tak? Bo było to plus lorneta, tak?
Mhm.
I one jak właściwie tworzyły Mariacką, ukształtowały ją i początek, tak?
Tak, no to był początek. To był początek. Tak.
Dokładnie tak. Nie wygląda, żeby to miasto wspierało ten biznes, moim zdaniem.
Może za małe biznesy, może takie większe, tak.
Może wspiera większe biznesy, czyli jarmark na rynku.
O, jarmark to wspiera.
Tak. Wspiera i to konkretnie, wiecie Państwo, w zeszłym roku chyba 160 tysięcy, wcześniej tam nie było chyba w pandemii, ale przedtem też było 150 tysięcy. Miasto zapłaciło prywatnemu podmiotowi za to, żeby zorganizowało jarmark na rynku, gdzie na przykład w takim Krakowie to prywatny podmiot płaci miastu, żeby mu pozwoliło się rozstawić na rynku. Czyli odwrotnie niż w Katowicach. Tak. Bardziej logicznie mi się wydaje, a w Katowicach tak mniej logicznie. I wyobraźcie sobie Państwo, że tak, ten prywatny przedsiębiorca stawia te budki tam, miasto mu płaci, że je tam postawił, a dodatkowo jakby Państwo na przykład wymyślili, że chcieliby w tej budce sprzedawać coś, to ten przedsiębiorca od państwa też skasuje jeszcze drugi raz.
I to nie małe pieniądze, z tego co wiemy.
Fajnie. I to nie małe pieniądze, tak, te budki tam tanie nie były, nie chcę teraz rzucać kwotami, ale to też były opłaty liczone w tysiącach złotych za taki czas jarmarku, który tam był.
No i co? Jeszcze miasto dodatkowo wrzuca tam Lodowisko.
Tak, a lodowisko będzie teraz w innym miejscu?
No, słyszałem bliżej Mickiewicza.
Tak, pewnie dlatego, że zasłaniało inny lokal na rynku i utrudniało dostęp do niego.
Ale może pociągną wodę ze sztucznej rawy i wiesz, żeby nic się nie zmarnowało. W ramach oszczędności zaleją tą wodę i zamrożą.
Może. Może, może, może.
Może tak być.
Ale jestem ciekawy, jak już padł temat tutaj rynku i jarmarku, bo wiesz, w zeszłym roku był i w zeszłym roku była taka nowa atrakcja. Taki diabelski młyn stał tam.
Był.
Był, no. I wszyscy się zastanawiali, dlaczego ten młyn ma defekt. Brakowało jednego wagonika, tylko sam dyszel zwisał. Mam zdjęcie, to podlinkujemy też, wrzucimy. I ciekawe, czy w tym roku tego dyszla też nie będzie.
Mogą do tego czasu wyprodukować wagonik, albo będzie inny diabelski młyn.
Może, ale w zeszłym roku wiesz, że płaciłeś za obroty? W sensie tam dwa obroty kosztowało chyba 15 zyla czy jakoś tak?
Nie.
No, to nie tak, że tam za czas kręcenia się. Nie, dwa obroty, więc ja taką mam teorię, że tego jednego wagonika brakowało po to, żeby łatwiej było te obroty liczyć.
Ale wiesz co, to tak sobie pomyślałem, że mogli teraz by odwagi na przykład robić. Wstawiają cię na wagę i wiesz, 30 groszy za kilogram obkręconego, nie?
To nie, bo jak, to nie, bo Katowice, wiesz, teraz mieszkańcy się przesiedli do transportu miejskiego, więc już nie mają nadwagi teraz na pewno, <laughs> no bo jak gonią te autobusy i tramwaje, to możecie okazać, że się biznes nie zepnie. To nie, odwagi nie. Panie Marcinie, ja myślę, że warto zrewidować jednak i skupić się na tym, żeby faktycznie biznesowi pomagać, a nie załatwiać nagrody, które zaklinają rzeczywistość, która jest zupełnie inna. I biznes faktycznie w Katowicach należy wspierać, ale chyba trochę inaczej.
Ale to jeszcze dodając, Marcin chyba wsparł trochę biznes, bo mamy choinkę z Orzesza. A nie, bo ją za darmo dostaliśmy.
Nie, dostaliśmy ją w prezencie. Tak, od prywatnego obywatela z Orzesza. To też jest ciekawe, bo ja się zastanawiam, jaki deweloper mieszka w Orzeszu. Może to ktoś z Państwa nam podpowie.
Musi bardzo lubić Marcina, że mu daje choinkę taką.
Wiecie Państwo, ja na przykład jako mieszkaniec Katowic nie kupuję choinki na przykład dla prezydenta Siemianowic czy Chorzowa. Nie?
A może zaczniemy? Znaczy pierwsze, najpierw musimy mieć choinkę.
Nie, w Siemianowicach nie wygramy, tam jest za duża konkurencja.
No to jest.
To jest wyzwanie.
<laughs> To jest problem, <laughs> który musimy rozwiązać.
Tak, to jest problem.
Może za 20 lat posadzimy dzisiaj, za 20 lat będzie choinka.
Tak jest. Panie Marcinie, wspieraj pan ten biznes w Katowicach tak naprawdę, a nie udawaj pan, że wspierasz, bo takie Kato, czy takie inne lokale, które się likwidują, czy sklepy, które są polikwidowane w Katowicach, w żaden sposób na tej nagrodzie nie zyskają.
I nic z tego nie będzie.
Ale zobacz, bo tak, bo kończymy to, a w sumie jeszcze trzeci raz będziemy podchodzić do zakończenia.
Mhm.
Tutaj mamy pewne statystyki i jest napisane, co tak naprawdę Katowice wspierają, a czy w zasadzie za co dostały nagrodę, bo tutaj 96 centrów zbudowano.
700,
Rozumiem, że centrów biznesu jakiegoś.
tak, które mają w sumie 715 tysięcy metrów kwadratowych, panie kolego, powierzchni, tak.
Powierzchni biurowej.
I działa tutaj prawie 14 tysięcy spółek handlowych prowadzących działalność w Katowicach. A to wszystko przekłada się na 1,7% bezrobocia.
Stopy bezrobocia. Niby super.
Niby super, ale Kato jednak żal.
Tak. No bo to działa w ten sposób, że jeżeli centra się zamykają o godzinie 16, to potem za przeproszeniem jest D Centrum Katowic, bo
A czekaj, panie kolego, ale tu mówią o tych centrach, które zostały zbudowane, tak? W sumie 96, a jeszcze jest 97 w planach. Obawy były, że to wręcz może być nowe centrum Katowic. Tam przy Korfantego.
gdzieś tam.
Tam na terenach po cynkowni.
A to, co buduje nam nasz ex-prezydent, to o jego.
Tak, na nasz ex-dobrodziej.
Tak.
No. Tak.
A to zmieni się oś miasta. Już nie będzie tak w centrum gdzieś tam przy Spodku, tylko będzie
No nie, no już wiesz, ja już mieszkając teraz w centrum, to już będę mieszkał na jakimś odludziu, nie?
na południu. A masz tramwaj masz na południe.
W slumsach.
Patrz, jakby przesunąć oś bardziej na północ, to tramwaj na południe masz koło siebie.
Ja pierdzielę, to jest genialne. I oni na to wpadli.
Oni na to wpadli. Panie Marcinie, gratulujemy pomysłu.
Tak.
Biznesem się pan zajmij troszkę. Mówimy to my jako <laughs> w sumie ludzie, którzy trochę interesy prowadzą w tym mieście.
Jeszcze.
Jeszcze.
Zobaczymy, jak długo. <laughs>
Nie żebyśmy wymagali od pana jakichś nakładów na naszą działalność. Może sobie damy radę, ale są tacy, którzy naprawdę tego potrzebują.
Nie, poradzimy sobie. Tak.
Przyda im się.
Zdecydowanie i naprawdę, panie Marcinie, może niekoniecznie tam te parę tysięcy w kasie miasta zrobi różnicę, a jednak warto mieć lokale pełne w centrum. Poza tym dzisiaj będą takie lokale, które nie przynoszą bezpośrednich dochodów do kasy miasta w postaci czynszu, ale za jakiś czas, jak ludzie zobaczą, że takie lokale działają, inne lokale działają, takie sklepy, inne sklepy, to się pojawią kolejne, które już zaczną płacić realne pieniądze. Więc to jest taka trochę inwestycja w przyszłość.
Zresztą Marcin mówi cały czas, że chce podnieść komfort życia i bezpieczeństwo mieszkańców. Więc jak chce podnieść komfort życia, to wszędzie chcemy mieć blisko.
Czekaj. Też, ale jak on chce podnieść bezpieczeństwo, to jak podnieść bezpieczeństwo na Mariackiej? Bo ja już mam pomysł.
Zlikwidować wszystkie lokale, żeby nikt nie przychodził i będzie bezpiecznie.
Jak panie kiedyś urzędowały na Mariackiej, to było bezpieczniej.
Wtedy było bezpiecznie.
Tak.
Znaczy, prawie nie pamiętam, bo było to dawno, ale chyba było.
Wiesz co, ja chodziłem Mariacką w tamtych czasach na prawo jazdy do ZDZ-u tam na Kraśnickiego. To pamiętam, że nikt bić ludzi nie chciał, bijatyk nie było, ale takie panie chodziły i pytały, może lodzika?
<laughs> Dziękujemy bardzo.